Cześć siemanko, z tej strony Adi, witam serdecznie na kanale. Dzisiaj mam dla Was trening, którego w sumie miałem nie wrzucać. <laughs> Nagrywałem te klipy tylko po to, żeby wykorzystać przy recenzji butów, ale stwierdziłem w sumie, że ćwiczenia mimo tego, że są podstawowe, no to jednak część osób może ich nie znać, a być może też trenujecie w trzy osoby i takie ćwiczenia wtedy warto wykorzystać. Będzie to lepsza opcja niż takie bezsensowne kopanie, strzelanie piłki, co często też niestety na tych orlikach się obserwuje. W pierwszym ćwiczeniu ustawiamy sobie trójkącik i męczymy przyjęcia kierunkowe. W pierwszej serii może być to przyjęcie na prawą stronę, w drugiej serii na lewą stronę. Dbajmy o to, żeby po podaniu troszeczkę się odsunąć, żeby przed przyjęciem mieć miejsce na zrobienie paru kroczków do przodu, skrócenie właśnie dystansu do piłki i wyrobienie sobie właśnie nawyku, że do tej piłki biegniemy, a nie czekamy, aż ona sama do nas przyleci. No i też trzeba uważać oczywiście na kontuzję, bo rozcięgna podeszwowe przy niepewnej nawierzchni, takiej jak śnieg właśnie, no lubią się niestety nadwyrężać. Kolejny wariant ćwiczenia w trójkącie jest taki, że wybieramy sobie osobę, która będzie, no można powiedzieć, takim sprinterem, biegaczem. Tutaj w ćwiczeniach widzicie, że jestem to ja. Po każdym podaniu wymieniam się pozycją. Partner, od którego dostaję podanie, biegnie na moją pozycję, a ja wymieniam się z pozycją drugim partnerem, do którego ja piłkę podaję. Tutaj zrobiliśmy sobie dwie serie po 10 sztuk. Kolejna fajna rzecz, żeby właśnie wyrobić sobie nawyk, że po podaniu nie stoimy, tylko od razu biegniemy, zmieniamy pozycję. Też bardzo ważna rzecz, żeby właśnie tworzyć w trakcie meczu przestrzeń i ewentualną możliwość otrzymania podania od partnera.
Już się zawahałem.
Kolejne ćwiczenie podpatrzyłem od Become Elite, gdzieś to wrzucił, nie pamiętam czy na Instagrama, czy u siebie na kanał i stwierdziłem, że fajnie będzie to ćwiczenie przetestować, zwłaszcza że akurat mieliśmy ten trening we trzech ustawiony. Ustawiamy sobie trzy małe bramki i w skrócie ujmując gramy 1v1. Tak jak tutaj widzicie, wymieniamy się, czyli ten, który podaje, jest jako obrońca, następnie on zostaje jako atakujący, wchodzi kolejny gracz tutaj z kolejki i następuje ciągła wymienność obrońca atakujący na sporej intensywności. No tutaj oczywiście weźcie poprawkę na to, że faktycznie było ślisko. Bardziej chodzi o samo ćwiczenie, które mocno polecam, jeżeli macie trening we trzech, fajnie sobie to przetestować. Gramy tutaj na małej przestrzeni, także kontrola piłki wymagana, no i spora intensywność. No też oczywiście ta intensywność zależy od tego, w jaki sposób się do tego przykładacie, czy ktoś odpuszcza, czy nie, no ale z reguły raczej powinna ta intensywność być wysoka.
Ostatnie ćwiczenie, które zrobiliśmy na tym treningu, to jest takie ćwiczenie z wymiennością pozycji, czyli mamy gościa, który drybluje, chodzi do klepy, mamy gościa wrzucającego, dwóch gości strzelających. Dodatkowo my tutaj też ustawiliśmy sobie linię spalonego, tego grzybka, nie wiem, czy tutaj stąd akurat widać. W momencie tej klepy musimy dbać o to, żeby ten zawodnik ze skrzydła nie wybiegał zbyt szybko do wrzutki, tylko musi troszeczkę poczekać, żeby no, w cudzysłowie nie spalił. Wiadomo, tego typu ćwiczenia najlepiej robić na dużym boisku, no bo tutaj mamy dość mało miejsca. Na Orliku ta przestrzeń nie jest, no niestety jest dość mała, no ale no co zrobić, jak się nie ma, to się lubi, to trzeba polubić to, co się ma. Po każdym powtórzeniu wymieniamy się pozycjami. My zrobiliśmy sobie tutaj 5 powtórzeń na każdą stację, czyli łącznie każdy zrobił sobie 15. 5 razy wyjście do klepy, 5 razy wrzutka, 5 razy strzał. Dodatkowo schodząc na wrzutkę możecie sobie ustalić z drugim wbiegającym na wrzutkę, że on wbiega na krótki słupek, wy wbiegacie na długi, tak żeby sobie zrobić dłuższą przebieżkę. No tyle na dziś. Dzięki za uwagę. Owocnych treningów. Uważajcie też na tych treningach śnieżnych, bo można się troszeczkę uszkodzić. Tak jak trenujecie powiedzmy na trawie, jeżeli tutaj będziecie robić dokładnie tak samo na śniegu, no to niestety tam troszeczkę kolana i rozcięgna podeszwowe mogą dostać, dlatego na śniegu wydaje mi się, że jednak trochę z tą dynamiką powinniśmy zluzować i jednak bardziej dbać tak jakby o pewność kroku, niż o to, że ten ruch musi być super, mega szybki, dynamiczny, tak jak to ma miejsce, kiedy ta nawierzchnia jest no, taka jak trzeba, że jest równiutka i że nie ma tam żadnych niespodzianek. Tyle w temacie, wszystkiego dobrego, owocnych treningów. Do kolejnego, na razie.